Poruszyć. Panie burmistrzu, pan powiedział, że nasz burmistrz, pan Październik powiedział, że nie musiał, ale chciał. Te 50% zaoferował dofinansowania do tej szkoły. Takie proste pytanie.
No nie musiał. Powiedział, sam zaproponował.
Dobrze, sam zaproponował, bo z Radą o tym nie rozmawiał. Później powiedział, że to Rada to zaaprobowała. Ale mówię ja o czym innym. Jesteśmy w budynku szkoły specjalnej. Ten łącznik został zbudowany, chciałbym zapytać, bo myślę, że to pani naczelnik wyjaśni, dla potrzeb szkoły specjalnej, rozumiem.
Ten łącznik?
Ten łącznik.
Tak, ten łącznik.
Dla szkoły specjalnej. Teraz szkoła specjalna ma się stąd wyprowadzić. Załóżmy, że będzie wybudowana szkoła marzeń dla tych dzieci niepełnosprawnych. Ten budynek zostanie. Na dzień dzisiejszy ile on jest wart? Panie naczelniku, ile jest wart? 800 tysięcy załóżmy metrów kwadratowych, załóżmy po 2,5-3 tysiąca złotych za metr kwadratowy powierzchni użytkowej, jakieś 2,5-3 miliony złotych. Przecież miasto przejmie ten budynek o tej wartości. My się tu ciągle targujemy. 6800, 6 milionów 800. Pan burmistrz mówi, dajemy najwięcej, jesteśmy strategicznym inwestorem. Teraz, kiedy są przeszacowania, jest inny koszt tej szkoły, 19 milionów z groszami, nagle 3 miliony nie mamy skąd wziąć. Przecież doskonale, panie burmistrzu, sobie pan zdaje sprawę, że te 3 miliony, to znaczy podpisanie tej umowy dotacyjnej nie ma żadnego wpływu na nasz budżet w 2014 roku. Nie ma żadnego wpływu. Bo jeżeli w tym roku dojdzie do wmurowania kamienia węgielnego, ile miasto przeznaczy? 200 tysięcy, 300 tysięcy? Na pewno w budżecie się te pieniądze znajdą na 2014 rok. Później będzie nowa kadencja, nowa rada. Ten budżet się naprawdę zawali? Nie na takie inwestycje braliśmy kredyty, spłacamy i jakoś to wszystko funkcjonuje. Dzisiaj się targujemy o 3 miliony dla tej szkoły. Ja tego naprawdę nie mogę zrozumieć. Miasto i ta szkoła przejmie ten budynek, gotowy do adaptacji. Widzimy, w jakim stanie jest. Wszyscy doskonale wiemy, miasto się rozrasta, ale jakoś władza w poprzednich kadencjach nie przewidziała tego, że jak będzie się rozrastać nasze miasto, to przybędzie dzieci. Trzeba było wcześniej o tym myśleć. Ja mam żal do poprzednich starostów, że nie dopilnowali jednego, żeby ten budynek był własnością powiatu. Dzisiaj burmistrz by tego nie mógł zrobić. Nie mógłby powiedzieć, musicie stąd wyjść, ale jestem tak dobrym człowiekiem i kocham osoby niepełnosprawne, ja daję 50%. Panie burmistrzu, ja już naprawdę i ci, co nas oglądają, już nie chcą tego słuchać, że to nie wiadomo jaka niebotyczna kwota jest, bo szkoła podstawowa przejmie ten budynek Gotowy do adaptacji, wartość 2,5 do 3 milionów złotych. Więc nie mówmy o wielkich kwotach, jakie nasza gmina, nasze miasto oferuje na tą szkołę, bo ta szkoła to jest naprawdę najważniejsza inwestycja w mieście i w powiecie na dzień dzisiejszy. Nie dostrzegamy jednego. Robimy dla naszych mieszkańców piękny basen, robimy cuda, a zapominamy o tych, którzy są pokrzywdzeni przez los. Właśnie dzieci niepełnosprawne. Już dajmy dość. Naprawdę dość. Dzisiaj się tu spotykamy, nie ma pana burmistrza, znowu sobie podyskutujemy, znowu posłuchamy monologii z jednej i z drugiej strony i co dalej? Dalej nic? Dziękuję.
Panie radny.